Panowie, kończą mi się nerwy, musimy się wziąć w końcu za robotę, jasne? Więc ruszamy sobie w tym momencie do odzyskania tego magicznego P D A. Teren jest już czysty i opędzlowany, więc sprawdzone są wszystkie truchełka, możemy ruszać. Zebraliśmy trochę żarcia, trochę kasy i jakichś tam złotych rzeczy. Uuu. Uuu, uuu. To wygląda bardzo, bardzo, bardzo ciekawie. Rozumiem, że muszę przez te kurestwo, rozumiem, przejść. Czy ten teren prowadzi do mojego zadania? Oczywiście, że tak. Muszę przejść tą cholerną ulicą. No dobra, no to w takim razie weźmy ze sobą detektor. I już tu mam towarzystwo. Ty coś tu masz ciekawego? No właśnie, moja amunicja. Same bardzo cenne rzeczy i steam paczki. Takie rzeczy, kurczę, pomijam. Ekotech. Ajajajajaj. No paczki, jeśli chodzi o żarcie, to biorę ze sobą. Tylko jakby tego nie używam, tylko na razie póki co to zbieram. A te anomalie się zastanawiam, czy to są puszki energetyczne, czy to są teleportery. Też nie do końca pamiętam. Wrzućmy tutaj to. To nie siódemka. Yy, pod piąteczką miałem chyba, tak? I co, nic się nie dzieje? Ja też nie pamiętam, jaki to jest rodzaj anomalii. Ale z tego co widzę, żaden rodzaj anomalii. To jest po prostu jakaś, jakaś fata morgana. Ja już się bałem, czyli mogę swobodnie tędy przejść. Idealnie. Wprowadzają mnie w błąd cholerniki. Już tu wygląda, jakby to zjadło. Bo to zjadło. Tylko wydaje mi się, że w Stalkerze Gamma to chyba nie do końca działają te e, teleportacje tutaj. Skąd ty strzelasz, cholero? Idziecie za mną czy nie idziecie? Kurwesyn. Ekipa, chodźcie tu. Dawać, dawać! To musi gdzieś z daleka mi strzelać. Jest tu. Ten padł, ale jeszcze ten na krótko tutaj gdzieś był. Spokój ma być. Skąd on mnie tu kurde nawala? Chyba za nisko patrzę. Tam są jakieś stare konstrukcje.
Tak jak myślałem, że z góry mnie tu będą łoić. A jeszcze chciałem w nich magazynek wpakować. Czy ten jeden tutaj z lewej, on mi nie padł do końca. Ewentualnie gdzieś zdycha pod kłodą. I niech tak zdycha. To lepiej niech go znajdę. Ekipa się wydaje solidna, tylko szkoda mi poprzednich chłopaków, którzy mi tu bardzo mocno pomagali, a jednak umarło im się. Najbardziej wspominamy oczywiście Leszkę. Leszka to był nasz dobry przyjaciel. Smutną śmierć miał, godną co prawda, ale nadal smutną. Tutaj mamy, o, dużo amunicji, jakiś rodzaj tacticalsa, to mi tam nie zależy. Eee, wydaje mi się, że już chyba lepszych spluw to ja tutaj nie znajdę, choćbym chciał. Słyszę monolitianów. Gdzieś tu drze mordę. Niech mi się tylko pokaże, to będzie leżał. Monolity, monolity. Troszkę więcej towarów zbieram. No tak bardzo nieostrożnie podchodzę do tematu, mimo to staram się zebrać właśnie jakieś paczki lepsze na upgrade'y. Yy, czy to jest, co to jest? Groza. Yy, to jest też szybkiego, szybkiego strzału, więc to mi się nie przyda. Ja w ogóle dobrze idę. Bardzo dobrze idę, tam jest mój cel. Ale pominąłem jedną rzecz i tym rzeczą jest stash. Czy jest sens się w to bawić? Włączmy radar na krótko. Wydaje mi się, że ten stash może być tutaj w pozycji wyższej, za tą barierką, gdzie tutaj ziomeczki chodzą. Ale nie jestem do końca przekonany, więc szybko przebiegnijmy sobie tędy i sprawdźmy. Prawdopodobnie gdzieś tutaj jest stash. Co my tu mamy? Amunicji troszkę, jakiś steampaczek i generalnie kiepskie rzeczy, no ale mimo wszystko e, zawsze coś to jednak ze stasza znalazłem. Dupy nie urywa, jajec nie urywa, ale no to źle nie jest. Kurde, granatami mi tu ciepnęli. Za monolit, tak? Tak się bawisz?
Я обойду его и уничтожу. Нужно прикрытие. Граната!
Żryjcie to.
Тебе пизда, ты понял, блядь?
Jeszcze któryś? Żryjcie to. No teraz to na pewno są uprzątnięci. Z tej strony czysto. Granat raczej swoje zrobił. Bogdan, suń dupę. Gdzieś słyszę tych gamoniów, ale tak od dupy ich widzę.
Эй, уёбок! Ну как там тебе? Ты чё?
Jeszcze?
Skurczybyki, to jest chyba baza monolitów. Ani jed-, jest, widzę. Ruszył się. Kurde, one shot, one kill powinno być. Ciężki temat. No dobra, ale jak tylko wylezie z tej swojej jamy, no to zaraz będzie po nim. Ile mam? dwadzieścia w magazynku. Myślę, że jego tu uprzątnę zaraz.
Да сдохни ты там уже, пидор!
Teraz z drugiej strony mi to nakurwijają. Leszcze. Dobra, sprawdźmy, co on ma. Amunicję tą, co potrzebuje. Jakiś A U G Komando. Zajebista sprawa. Kto tu mi przebiegł? Bogdan! Grabisz sobie. Mam tu wysoki poziom promieniowania
Да сдохни ты там уже, пидор!
i słabą ilość amunicji. osiemdziesiąt siedem z lepszej magazynków.
Смена магазина.
Ach, fakt faktem, po tej robocie, po tej fuszce wracam na farmę. Muszę sobie zrobić dwa dni urlopu. Poważnie mówię, bo inaczej to ja tu polegnę. Jeszcze trzeba się umówić z Clear Skyem, czyli generalnie e, z tydzień, myślę, urlopu sobie zrobię, zanim oni uzupełnią swoje stosy. Bo inaczej to będzie, kurde, przegrana sprawa. Pamiętam, że ktoś jeszcze sprzedawał ten rodzaj amunicji, co ja potrzebuję, tylko nie pamiętam kto i gdzie. I to jest, to jest, to jest spory problem. Wejdźmy piętro wyżej, żeby zobaczyć, co ten skurczybyk tutaj miał. Ach, pięć magazynków, no dupy nie urywa, ale zawsze coś. I gdzieś w tym rejonie jest moja paczka i to jest chyba... To będzie to, niebieska skrzynka. Czyli tak czy siak muszę wyjść na zewnątrz i się jakoś przekitrać przez te, przez te okno na przykład. O tutaj. Bęk. Jestem już u celu. A na pewno na samą górę włazić nie będę. Nie jestem szalony. Mówię wam. Nie jestem szalony, chociaż brzmię tak sam. Jak tu wejść na to dziadostwo? Żadnych drabin nie dają. Tędy chyba. Tak, jeszcze z pełnym rynsztunkiem, kurde, trzeba włazić. Jest skrzynka i mamy tutaj amunicję, tą, którą potrzebuję. Mamy A K czterdzieści siedem, nie potrzebuję. Jest ten słynny P D A od e, Tukarewa, więc teraz tak naprawdę pozostaje mi tego P D A mu, zdaje się, że oddać. Tak, tak, czyli muszę wrócić do niego, dać mu tego P D A i zobaczyć, na czym tak naprawdę stoję.
No to jest dobra w sumie robota, więc cóż. Czy tędy jestem w stanie przejść do To jest Desert Hospital, czyli jeszcze coś innego. Nie te rejony. Ekipa obstawia, tam widzą jak psy.
Эй, уёбок! Ну как там тебе?
Patrzą się na siebie.
Ты чё?
<laughs> Nie, no jeśli chodzi o A I, no to to dupy nie urywa. Ja myślę, żebym sobie chętnie pograł w Call of Duty, tak żeby sobie postrzelać. O, właśnie o tym mówię. O, właśnie o tym mówię. Siedzą tutaj bąki, zbijają. Uuu. V S S K w zasadzie Fylok. Co to jest? Co to jest za spluwa? tysiąc sto osiem damage'a zadaje. pięć w magazynku. To jest jakiś chyba rodzaj snajperki, bo to mi nie wygląda na shotgun. Ma dziwny rodzaj amunicji. I tutaj ma jakiś Phoenix Tactical. Też spoko, ale według mnie to U S P, które ja posiadam, jest dużo, dużo lepsze. E, zabandażujmy się, bo oberwałem pestkę. Mhm. No i dobra, i zobaczmy tych dwóch frajerków. Amunicja, tokeny, granat. Uuu. Sponge, sześćdziesiąt tysięcy warte. Z tego co widzę, ma całkiem niezłe parametry. Czy mi się dobrze wydaje, czy znalazłem artefakt, który ma sto procent? Nie. Eee, odporność na rezystancję, no to takie gunwo trochę. No nic, zapuszkujmy sobie to. Następna sprawa, co my tu mamy? Amunicja, hajsy i co najwyżej mogę te supresory podczepiać. Powinienem tam te poprzednie, co znalazłem, też podczepiać, bo to jest w sumie, mówiąc prościej, najła-, najłatwiejsza kasa do zdobycia. To są rzeczy, które mimo wszystko... A, tego się nie da. sto tysięcy war, no ja mam lepsze. Poza tym Saigą, która jest do dupy. Wezmę sobie, wypiję browara, bo mnie po prostu kusi, żeby sobie dziabnąć. Uczcimy tą chwilę przeżycia.
Тебе пизда, ты понял, блядь?
A ty co mi się tutaj na tyłek zasadzasz?
Тебе пизда, ты понял, блядь?
A ci tu w rowie leżeli. Jeszcze kogoś słyszę. No dobra, no to robimy sobie szabrowanko. Już na tym etapie to się robi troszkę nudne, powiem wam. Detach scope'a. Zabieramy, oczywiście widzę tutaj jednego i wiąderko pięknie. I teraz pytanie, czy jak ja tu zeskoczę, to czy jestem w stanie przejść gdzieś dalej? Ej, to wygląda tak, że tutaj ten skok <coughs> promieniowanie mi tu zżera. To będzie jednak zabójczy. Ale podejmę to ryzyko i jednak tu wskoczę.
Pozbierając oczywiście towary, które są najcenniejsze. Eee, jakieś leki. No właśnie.
Да сдохни ты там уже, пидор!
Powinienem oszczędzać tą amunicję. Gdzie jest moja ekipa ziomków? Nie łażą za mną, a powinni. To jest w ogóle dla mnie teren nieznany. Tutaj widzę jedną sztukę anomalii. Radio Wave Institute Discovered. Czyli instytut yy, tam badawczo-rozwojowy jakiś, tak radio, czyli no, no radio. Radio po prostu. Więc odkryliśmy instytut. To jest zawsze spoko informacja, bo jakby widać, że prosperuje. O, to wygląda nieźle. To jest co? Tak właśnie się zachowuje woda, która jest prawdopodobnie pod napięciem z tego co widzę. Czy tutaj idą gdzieś kable? Nie. To po co oni tu zrobili taką bramę? Fuck, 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 fuck. Nie tą broń mam pod ręką. Kto tu strzela? Gdzie, skąd? Eee. Gdzie i skąd mi tu nagle wyskoczyli? Tam była chyba jakaś pułapka. I mnie tak wykończyli dziady. Ja żeż pierdyle. No i cóż, posiadam moc cofania się w czasie. Jestem znowu w ciemnej dupie, bo muszę przejść kawał drogi całkowicie na nowo. To jest właśnie Stalker, tak jak opowiadałem wielokrotnie, jest coś takiego jak magiczny klawisz F pięć, który kurde służy do zapisywania tej cholernej gry. I nie zapisałem. Gdzie są moje ziomeczki, ja się pytam. Znowu zostałem sam ze wszystkim. Muszę się schować w bezpiecznej, dogodnej pozycji do... Aj, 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 aj. Do powtórki z rozrywki. Byleby nie dostać pestki. Udo. Oni się nie pierdzielą w tańcu, potrafią strzelać, to całkiem nieźle. Ale przynajmniej wiem, co mnie czeka. Bogdan, gdzie jesteś? Do cholery. Wziąłby się za robotę. Dobra, następny padł. Tamtych nie dostrzegam. Wolałbym, żeby się skupili na kimś innym, nie na mnie. Siedzą w krzakach. Ej, też niedobrze. I tak źle, i tak niedobrze. Dobra, będę musiał podbiec troszkę bliżej. Nie w cholerne drzewa, nie w cholerne drzewa. I wejdziemy, weźmę ich od tylca. Tak jak lubię najbardziej.
Tak, jeszcze kurwa amunicji mi zabrakło. Jestem tak zajebiście przygotowany do tej roboty.
Захуярил его!
No i za chuja nic nie będzie. Bang!
Попал!
Trzeba było się nie zastanawiać.
Ну все, хана ему!
Leżeć pies. Co, gdzie ty mi tym granatem tu rzucasz, ty? Dobra, jak ma, to niech korzysta. W sumie też rzucę. A może kogoś trafię.
Урод!
Uriat, czyli chyba kogoś zabiję z granata. Dobra. Eee, ktoś tam się krztusi i dusi. Mi się to podoba. Jak słyszę, że jest, że jest tam po drugiej stronie jest kolorowo i soczyście, no to aż mi się serduszko po prostu cieszy. No tak to powinno przede wszystkim wyglądać. Przypominając sobie oczywiście o sytuacji, kiedy supresory trzeba zawsze zbierać, nie? To jest taka podstawa. Amen! Gdzie on jest? Gdzie on był? Jestem ślepy, czy do góry gdzieś był? Granata do góry siedzi. Jeszcze jednego masz tam. Smacznego, dziady. Rzeczy do naprawy. Oczywiście to się wszystko przydaje. Za każdym razem lut jest inny. Więc jak jest okazja lutowanka, to oczywiście Raven, nasz mistrz, król i pan i władca, lutuje co się da. Bo może się znajdzie jakiś super ultra ekwipunek, jak ten, co przed chwilą widzieliście, no ale śmierć frajerom, że tak powiem. Tutaj mamy jakiegoś fajnego Pro i to jest chyba nawet do, do mojego, bo ja tu mam Aimfa, e, więc sobie to sprawdzimy, czy to lepiej będzie leżało, czy gorzej. Może się okazać, że lepiej. O ty skurczygnacie. No, don't kill me, don't kill me. E, ale jak widać, stash jest dokładnie ten sam, więc y, tutaj jakby nie ma, nie ma czegoś takiego, że sobie będę stał przy staszu i, i wczytując w jakikolwiek sposób odnawiał. No dobra. Co mi zostaje? Oczyszczenie znowu sekcji konstrukcyjnej. Przejście tam, gdzie mnie tak naprawdę teren interesuje, czyli tu. Ubranie paczek od tych leszczy, którzy się tutaj czają. O ile jeszcze się tu czają. No właśnie. Sytuacja się zmieniła chyba. Im więcej się ginie, tym jest łatwiej. To nie tak jak w Metal Gear Solid, gdzie im więcej się ginęło, tym było trudniej. E, amunicja dla mnie, P D A i paczka. I powinniśmy wracać. Wrócimy sobie do Tukarewa.
Pytanie brzmi, czy teraz odblokowałem ten obszar. No nie, tutaj nie, ale do The Desert Hospital nie widzę sensu iść. Więc robimy sobie tutaj mm, przystanek i e, przeniesiemy się, rozważając oczywiście trasę z moją ekipą, jak tutaj powrócić do Tukarewa i wracamy. No i to już tu. Dobra, ziomeczki, wy się tu zajmijcie tym, czym się macie zająć. Ja już naprawdę chcę wyruszyć na Czarnobyl, bo tam są tak naprawdę mm, picobello. Picobello wszelkiego rodzaju e, artefakty. To mi nie jest potrzebne w ogóle, wyrzuć to kurestwo. No przeciążyłem się nawet w egzoszkielecie. Tyle chciałem się nachapać zwycięskich towarów, ale to będę musiał zrobić porządki. Dlatego jak tylko skończę tutaj z robotą u ziomeczka, przy okazji ciebie zapytam, czy nie chcesz ze mną podróżować. E, nie chcesz podróżować, a szkoda, bo potrzebuję dodatkowych ziomków z ekipy. Ale to wezmę sobie kogoś po prostu ze stalkerów.
Быть наготове.
I zobaczmy, co ty mi powiesz, Leszczu.
Здравствуй.
Zdrawstwuj, tie. Robota wykonana, oddaję ci P D A, wykonałeś wszystko i co? Mamy się spotkać z kolonelem Petrenko. Bateria mi padnie, zaraz muszę wymienić. A gdzie jest kolonel Petrenko? Jakby nie wyjaśnił mi, gdzie tu mam się z nim spotkać. Tu jest kolonel Petrenko, czyli tak czy siak muszę iść do Rostoku. Ajajajajaj, zmieniają mi ciągle robotę. Eee, no dobra, no to tak czy siak muszę skończyć na farmie. Na farmie uporządkuję moje towary, skoczę jeszcze do Clear Sky, zobaczyć, czy jestem w stanie zakupić nowe tutaj ubranka, no nowe pestki. No i cóż, i spotkamy się z generałem i wtedy będziemy tak naprawdę działali. No tyle, jeśli o to chodzi, ja się tu kimnę. Uuu, magic. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.